Siemanko. Dzisiaj przyjechałem na spinning na odcinek Bystrzycy. Sprzęt, jaki dzisiaj zabrałem, to jest wędka Robinson Toshido od ośmiu do trzydziestu gramów dwa czterdzieści. Do tego kołowrotek też mam od Robinsona Yoshido, rozmiar trzy tysiące. No, przelotki zamarzają, jest zimno. Dobra, zmiana miejsca, bo tam było bez kontaktu z rybą, nic się nie działo, to postanowiłem, że miejsce zmienię i spróbuję tutaj. Przelotki zamarzają, ciężko się łowi dzisiaj.
Zmieniłem miejsce, bo tam po prostu nic się nie działo. Tutaj sobie też zmienię przynętę i spróbujemy tu coś porzucać. Może jakiś kontakt z rybą będzie. Przynętę zmienię na takiego woblerka łamiącego się. Może jakiś efekt da, może nie, no zobaczymy. Woblerek już założony. Oddajemy parę rzutów w tamtą stronę. A po prostu trzy razy zwijam. Daję tak pięć sekund przerwy. Znowu zwijam i przerwa. Czasami sobie szarpnę. Niestety przez trzy godziny spinningowania, odkąd tu przyjechałem, nie miałem żadnego kontaktu z rybą. Jeszcze pod koniec zmieniłem sobie na takiego pomarańczowego kanibalka. Niestety on też nic nie dał. Postanowiłem, że wrócę do domu i do zobaczenia w następnych materiałach.